Rozwiązywanie nierówności wielomianowych. Aby rozwiązać nierówność wielomianową, musimy przenieść wszystkie wyrazy na lewą stronę, tak by po prawej stronie zostało jedynie 0. Od teraz lewą stronę nierówności traktujemy jako nasz wielomian. Następnym krokiem będzie wyznaczenie miejsc zerowych. W tym celu musimy rozwiązać równanie. Dla ułatwienia minus 5x możemy zapisać jako plus 3x kwadrat i minus 8x kwadrat. Tak samo możemy postąpić w przypadku minus 8x, które możemy zapisać w postaci minus 24x plus 16x. Po rozpisaniu czynników musimy zapisać wyrażenie jako iloczyn czynników. Zatem wystawiamy wspólny czynnik przed nawias. Z x do trzeciej plus 3x kwadrat możemy przed nawias wyłączyć x kwadrat. Wówczas w nawiasie zostaje x plus 3. Następnie z 8x kwadrat odjąć 24x wyłączamy przed nawias minus 8x, a w nawiasie pozostaje x plus 3. W przypadku plus 16x plus 48 przed nawias wyłączamy 16, a w nawiasie ponownie pozostaje x plus 3. Gdy mamy równanie w takiej postaci, możemy x plus 3 wystawić przed nawias, ponieważ powtarza się ono trzykrotnie. Natomiast w drugim nawiasie wpisujemy zaznaczone czynniki. Powstaje nam wówczas x kwadrat odjąć 8x plus 16. Następnie, jeśli jest to możliwe, dalej upraszczamy nasze wyrażenie. X plus 3 pozostaje bez zmian, ponieważ nie jesteśmy w stanie go bardziej uprościć. Natomiast w przypadku x kwadrat odjąć 8x plus 16 możemy zauważyć, że jest to wzór skróconego mnożenia. Więc możemy to zapisać jako x odjąć 4 w nawiasie do kwadratu. Teraz przechodzimy do obliczenia miejsc zerowych. Musimy każdy nasz nawias zrównać z zerem. Zatem z pierwszego nawiasu x będzie równy minus 3, natomiast z drugiego x równy 4. Więc rozwiązaniem równania jest x równy minus 3 lub x równy 4. Gdy mamy już obliczone miejsca zerowe wielomianu w od x, przechodzimy do narysowania jego wykresu. Po czym patrzymy na znak nierówności. U nas występuje znak większości, więc rozwiązaniem tej nierówności jest część powyżej osi x.
Ostatecznie rozwiązaniem jest x należący do przedziałów od minus 3 otwarty do 4 otwarty i od 4 otwarty do nieskończoności. Rozwiązanie możemy też zapisać jako przedział otwarty od minus 3 do nieskończoności z wyłączeniem czwórki.